W sobotnie popołudnie Kamila Basińska odwiedzi łódzkie schronisko dla bezdomnych zwierząt. Poznacie Państwo podopiecznych placówki, którzy szukają nowych domów i kochających odpowiedzialnych opiekunów. Program Cztery Łapy w sobotę o trzynastej dziesięć, a w niedzielę o jedenastej trzydzieści pięć i dziewiętnastej pięćdziesiąt. O siedemnastej trzydzieści w sobotę i dwudziestej drugiej w niedzielę Marek Krzciuk zaprasza na kolejny odcinek w Centrum Polski. Goście programu będą rozmawiać o sprawach najważniejszych dla samorządowców z regionu łódzkiego. Monika Czerska zaprasza na rozmowę o chorobie genetycznej, która zdiagnozowana jest dopiero od ubiegłego roku, S M A, czyli rdzeniowy zanik mięśni u dzieci. Program Potęga Zdrowia w sobotę o dwudziestej pięćdziesiąt, a w niedzielę o szesnastej pięć. A w niedzielę o osiemnastej piętnaście program Gospodarka Głupcze. Tomasz Bogołębski sprawdzi między innymi, jak przebiegają inwestycje drogowe w Andrzejowie i odwiedzi łódzkie lotnisko, które zaczęło już przyjmować loty rejsowe.